W czasach krwawej wojny domowej 2500 lat temu pojawił się chiński dowódca wojskowy, strateg i filozof. Jego imię Sun Tzu. Po skutecznej obronie państwa Wu przed jego zachodnim sąsiadem Chu powstała księga pierwotnie znana jako Wojskowe metody mistrza Suna, która później stała się znana jako Sztuka wojny. Sztuka wojny to najbardziej wpływowy traktat o wojnie, jaki kiedykolwiek napisano. Składa się z 13 rozdziałów, z których każdy poświęcony jest konkretnemu aspektowi prowadzenia działań wojennych. Od wieków kształtowała sposób prowadzenia konfliktów, od japońskich samurajów po wojny napoleońskie. Do dziś książka ta miała ogromny wpływ na dowódców wojskowych i generałów na całym świecie. Jej filozofia znajduje zastosowanie nie tylko w strategii wojskowej, ale także w polityce, sporcie i biznesie. Sun Tzu powiedział: sztuka wojny jest sprawą najwyższej wagi dla państwa. Jest kwestią życia i śmierci, drogą do bezpieczeństwa albo zagłady. Dlatego nie wolno jej lekceważyć. Sun Tzu wyznawał holistyczną filozofię: jeśli będziesz ją studiować i stosować właściwie, osiągniesz zwycięstwo. Sun Tzu mówił: unikaj tego, co silne i atakuj to, co słabe. Był zwolennikiem wygrywania wojny przy jak najmniejszej liczbie niepotrzebnych starć. Kluczem do tego było dokładne poznanie wroga. Jeśli twój przeciwnik jest arogancki, udawaj słabego, aby cię zlekceważył. Jeśli odpoczywa, atakuj i nie dawaj mu chwili wytchnienia. Jeśli jego wojska są zjednoczone, podziel je. Sun Tzu twierdził, że jeśli znasz słabości przeciwnika i wiesz, jak je wykorzystać, nigdy nie przegrasz. Niespodziewany atak Ateńczyków. Bez nadziei na zwycięstwo Ateńczycy zrobili coś nieoczekiwanego. Zaatakowali zmęczonych Persów w chwili, gdy Cyi schodzili na ląd, chwiejąc się po miesiącu spędzonym na morzu. Uderzyli, zanim wrogowie zdążyli założyć obóz wojskowy i uzupełnić zapasy. Sun Tzu mówił: jeśli znasz wroga i znasz siebie, nie musisz obawiać się wyniku nawet 100 bitew. Wojna w Wietnamie, strategia partyzancka. W połowie lat 60. XX wieku trwała wojna pomiędzy komunistycznym Wietnamem Północnym a Stanami Zjednoczonymi. Zamiast konfrontować się z Amerykanami w bezpośrednich bitwach, Wietkong zastosował inną strategię, wojnę partyzancką. Ich taktyki hit and run, uderz i uciekaj, okazały się niezwykle skuteczne w starciu z liczniejszą i lepiej uzbrojoną armią USA. Jak mówił Sun Tzu, ważniejsze jest, aby przechytrzyć wroga, niż go przebić siłą. Wietnamskie siły były słabsze pod względem liczby żołnierzy i uzbrojenia, więc taktyki partyzanckie pozwalały im zadawać znaczące straty, jednocześnie minimalizując własne ofiary.
Mieli także niezrównaną znajomość terenu, w tym sieć podziemnych tuneli, które umożliwiały im unikanie bombardowań i ucieczkę przed wrogiem. Na dodatek teren był naszpikowany pułapkami i minami. Mimo że siły Wietnamu Północnego były znacznie słabiej uzbrojone niż amerykańska superpotęga, to dzięki zastosowaniu filozofii Sun Tzu udało im się pokonać wroga. Cała wojna opiera się na podstępie. Jeśli możemy zaatakować, musimy sprawiać wrażenie, że jesteśmy niezdolni do ataku. Jeśli używamy wojsk, musimy wyglądać na nieaktywnych. Jeśli jesteśmy blisko, musimy sprawić, by wróg myślał, że jesteśmy daleko. Jeśli jesteśmy daleko, musimy sprawić, by myślał, że jesteśmy blisko. Operacja D-Day, oszukanie Hitlera. Podczas II wojny światowej strategia dezinformacji była kluczowa dla sukcesu inwazji w Normandii, znanej jako D-Day. Brytyjczycy stworzyli fikcyjne oddziały wojskowe w Szkocji, które rzekomo miały dokonać inwazji na Skandynawię. W ramach tej operacji stosowali różne techniki dezinformacji. Fałszywe rozmowy radiowe, które Niemcy mogli przechwycić. Szpiedzy przekazujący Hitlerowi fałszywe informacje. Fotografie samolotów i czołgów, w rzeczywistości były to dmuchane modele. Dzięki temu dziesiątki niemieckich dywizji zostały wysłane w złe miejsca, czekając na nieistniejącą armię, podczas gdy prawdziwe bitwy toczyły się gdzie indziej. Ta metoda podziału sił wroga została wykorzystana na jeszcze większą skalę w dniu D-Day. Milion niemieckich żołnierzy na froncie wschodnim walczyło z Sowietami, podczas gdy alianci przeprowadzali inwazję na froncie zachodnim. Podzielenie sił wroga to jedna z kluczowych filozofii Sun Tzu, która pozwoliła aliantom odnieść zwycięstwo i ostatecznie wygrać wojnę. Dziękujemy za oglądanie.
Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.